Witaj piękna duszo, zapraszam Cię na grudniowe czytanie dla znaków zodiaku. Na początek zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi czytaniami, a jeśli interesuje Ciebie Twoja indywidualna sytuacja, zapraszam na sesje prywatne oraz na całoroczne czytania na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Grudzień to czas zamykania starego roku, wchodzenia w nowy, więc dziś sprawdzamy cztery obszary dla ryb. Co w miłości, co w finansach, na co warto uważać i jaka szansa pojawi się w tym miesiącu. Więc zapytajmy, co w miłości dla ryb w miesiącu grudniu? Co w miłości dla ryb? Jaka energia dla ryb? Wow! Mamy kochanków. Kochankowie, czyli bliźnięta. Co w finansach? Praca, finanse. Pokazuje się rycerz denarów. Też świetna energia, jeśli chodzi o finanse. Zobaczmy sobie, na co warto uważać, na co zwrócić uwagę, na co warto uważać. <clears throat> Pokazuje się siódemka denarów. I ostatnia karta, jaka szansa pojawi się dla ryb w miesiącu grudniu. Mamy energię dziesiątki mieczy. Dla mnie bardzo czytelne przesłanie na miesiąc grudzień dla ryb. Wręcz uśmiecham się, że mam ascendent w rybach, bo często ten ascendent, e, czytanie dla ascendentu pięknie e, ze mną rezonują. Więc tak, w miłości silna magnetyczna energia połączenia, jakiegoś przeznaczenia, tak? To też jest energia wyboru. To nie jest zwykła karta taka romantyczna, bo kochankowie mówią o wyborze i o decyzji płynącej z serca. Mogą, może to być decyzja między dwiema ścieżkami, dwiema osobami albo dwoma wizjami siebie w relacji, ale może tu pojawić się ktoś, z kim chemia będzie no wręcz magnetyczna, będzie płynąć jak prąd. Relacja karmiczna, lustrzana, głęboko transformująca. Jeśli jesteś w związku, grudzień postawi przed tobą pewnego rodzaju mm, prawdę, co jest autentyczne, a co jest tylko przyzwyczajeniem. To są wysokie emocje, przyciąganie ogromne, oczywiście energia też romansowa, ale główne przesłanie płynące z tej karty, no serce nie może udawać i ty, droga rybo, wybierz zgodnie z głosem twojego serca, wybierz w zgodzie z, z sobą, ze swoimi uczuciami.
Energia kochanków mówi też właśnie o tym połączeniu, o romansie, o namiętnościach, także grudzień mimo niskich temperatur za oknem <laughs> przynosi gorącą atmosferę w miłości. Jeśli chodzi o pracę i finanse, mamy rycerza denarów. Finansowo i zawodowo stabilnie, konkretnie, krok po kroku do celu. Rycerz denarów to rzetelność, regularność, sumienność, więc znajdziesz w grudniu siłę, znajdziesz w grudniu czas, żeby wszystko dopiąć na ostatni guzik. To, co było zaczęte wcześniej, zacznie przynosić pierwsze efekty. Przepływy finansowe spokojne, ale systematyczne, bo to jest główna energia, to jest właśnie ta systematyczność. Dobry czas na planowanie, na dokończanie projektów, które przyniosą realne pieniądze. Zero chaosu tutaj jest, jeżeli chodzi o pracę i finanse, także bez obaw rób swoje, efekty przyjdą same. No i takie pocieszenie w okolicy świąt, ten budżet się domknie, tak? Na co uważać? Siódemka denarów, czyli uwaga przed zniecierpliwieniem, ale uwaga też przed odkładaniem czegoś na później. Ryby mogą czuć, że coś trwa już za długo, że efekty są zbyt wolne, że chcesz już teraz, ale powiedziałabym, nie zniechęcaj się, nie porównuj się z innymi, nie przestawaj robić to, co robisz, bo to wszystko przynosi efekty i nie ma co tutaj się niecierpliwić, nie ma też tutaj co niepotrzebnie przyspieszać. Siódemka denarów mówi o tym, żeby nie rezygnować z czegoś wartościowego, tylko dlatego, że coś wymaga od ciebie czasu, czy jeszcze odrobinę wysiłku. Także nie zniechęcaj się. Szansa na grudzień dla ryb, dziesiątka mieczy. To jest energia, chociaż wygląda <laughs> może nieciekawie i, i jak wiecie, często symbolizuje coś smutnego. Tutaj raczej mówi o wyzwoleniu i zakończeniu cyklu. No, masz, dostaniecie szansę, żeby definitywnie odciąć to, co bolało, co cię denerwowało, co już dawno powinno się skończyć, czyli to może być relacja, sposób myślenia, jakiś lęk, schemat, praca, zobowiązanie, może jakieś resztki karmy, które dźwigasz, więc dziesiątka mieczy na tej pozycji będzie szansą na przebudzenie, szansą na wyjście z jakichś niższych energii, z niższych wibracji. W grudniu będzie moment, w którym zobaczysz prawdę tak jasno, że nie będzie dało jej się już ignorować.
Zakończysz coś i w ten sposób zrobisz przestrzeń na nowe, na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, czyli jest to bardzo mocne oczyszczenie pola i otworzenie się na taką inną energię. Powiedziałabym, że Twoją szansą jest wyjście właśnie z niskich energii i tu w kierunku trójki kielichów, na którą mam na spodzie, czyli w kierunku radości, w kierunku wyjścia do, do świata, wyjścia do, do ludzi, otaczania się fajnymi ludźmi, dobrą atmosferą. To jest, to jest też energia lekkości, y, szczęścia, cieszenia się też, również w miłości i w kwestiach finansowych. Także jeśli ryby mają za sobą ciężki rok, no to grudzień przynosi zakończenie tych niskich energii i wejście właśnie w inne wibracje i w tą radość. Dlatego też no, nie niecierpliw się, poczekaj jeszcze, jeszcze chwilę, wychodź już z tego dołeczka, no i, no i do przodu. Tu i w miłości, i w finansach pokazuje się bardzo piękna perspektywa, czego oczywiście rybom z całego serca życzę. Daj znać w komentarzu, czy przyjmujesz energię, czy czytanie z Tobą zarezonowało. Zostaw właśnie po sobie ślad, będzie to dla mnie bardzo miłe. Zachęcam też na, do czytań prywatnych, jak i czytań, na, czytań rocznych na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wszystkiego dobrego.